Ty, sprawę mamy.
A? Jaką?
Dawaj walizkę.
Nie mam kluczyka.
Twój pech.
Panowie, chwileczkę, no chyba nie obetniecie mi ręki z powodu jakiejś pierdolonej walizki. Jak ja bym wtedy wyglądał? Co najmniej niesymetrycznie. Nie chcę być kaleką do końca życia. Przecież ja mam rodzinę, plany na wakacje, jestem biznesmenem. Potrzebuję tej ręki do pracy na laptopie, do drapania się w tyłek. Na pewno mam gdzieś ten kluczyk, o który się tutaj rozchodzi.
To go poszukaj, lamusie, ale już.
Dobra. Przepraszam.
Możesz ty w mordę kopany.
Coś ty mi kurwa zrobił! Bandyto!
Przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.
Halo?
Ici Szakal.
Kto?
Szakal.
O, cześć Szakal, dobrze, że dzwonisz, bo zaszły pewne zmiany w kontrakcie.
W tym kontrakcie, co tego właśnie wykonałem?
No tak. Co wykonałem? Jak wykonałem? Coś ty tam narobił?
Killer's dead.
Jak to zdech? To znaczy, że tyś go killem?
Zgodnie z umową.
No tak, ale ja właśnie przygotowałem aneks do tej umowy, a w nim jest, żeby nie zabijać. Dlaczegoś wyłączył komórkę?
Killer leży pod swoim biurkiem z dwoma kulami w sercu. Włącz swój faks. Czas na ostatnią ratę.
No widzisz, jaki ty głupi jesteś, siara. Zarżnąłeś kurę, która znosiła złote jaja.
Widzisz, Wąski coś narobił? Urwałeś kurze złote jaja.
Ale co, Stefan, ja przecież nic.
Pyta, czy przyjadą mu założyć kablówkę.
Daj mi tego głąba. Jutro o 8:00 przyjedzie do ciebie dwóch facetów z wybrzeża. Przywiozą dla mnie szmal.
Jaki szmal?
Nieważne.
To gangsterzy?
Biznesmeni. Czy to jasne?
Tato, a dlaczego do mnie, a nie do ciebie albo do silnorękiego?
Bo tak postanowiłem, synu. Umówiłem się z nimi w twoim klubie, ale mogę się trochę spóźnić. Dlatego pod moją nieobecność masz się zająć tym, żeby było miło. Masz zrobić dobry grunt pod interesy.
Ale ja jutro nie mogę.
Dlaczego?
Bo w piątki mam siłownię.
Masz też klub i agencję towarzyską, które ci kupiłem i dlatego spotkasz się z nimi i zorganizujesz im taką balangę, jakiej jeszcze w życiu nie widzieli.
To znaczy co?
Jajco, pomyśl przez chwilę.
Słucham?
Weźmiesz najładniejsze panienki, najlepszy alkohol i tyle koksu, ile potrafisz unieść. Czy to jasne? Kiedy któryś z nich odkręci kran w kiblu, ma z niego płynąć Johnny Walker, rozumiesz? Jeżeli będzie chciał przelecieć w murzynkę,
Nie mam murzynki w agencji.
to pomalujesz jednego z naszych chłopców czarną farbą. Wszystkiego ma być w opór.
A jeżeli...
A jeżeli będą chcieli pójść do Muzeum Lotnictwa, to zabierzesz ich do Muzeum Lotnictwa, kurwa jego mać.
Od tej pory, ryba, masz mieć w dupie paragrafy.
Mogę?
Musisz! Bo killer jest nam potrzebny jak sukces. Nie dlatego, że zabił kilku łajdaków, to akurat wszystkim wyszło na dobre. Ale dlatego, bo ilość killerów w więzieniu musi się zgadzać.
No.
Bo ludzie muszą czuć się bezpieczni. Bo policja musi być szanowana. Musi, ryba. Bo inaczej dupa zbita. Do dzieła. Masz być jak bulterier.
Będę.
Jak wściekły byk.
Będę.
Jak Tommy Lee Jones w Ściganym.
Będę! No i co? Zaserwowałeś prosto w prezydenta.
Nie celowałem w prezydenta.
Nie, a w kogo?
No w część kortu prezydenta.
Akurat w tę część kortu, na której stał prezydent.
No właśnie na tym polega gra w tenis.
Mhm. A dlaczego akurat tenis?
A to była już inicjatywa samego prezydenta.
No, a jak to było po kolei od początku może, konieczku?
Dzięki. No więc wziąłem zamach.
O, dobrze, że nazywasz rzeczy po imieniu, Jurek. A więc jednak to był zamach.
No nie, to nie był zamach w sensie zamach, tylko zamach w sensie wymach, serwis, ręką.
A w jakim celu?
W celu zdobycia kolejnych punktów.
A po co ci te punkty?
W celu wygrać mecz.
A po co ci ten mecz? Mało ci popularności, sukcesu, Killer.
Panie Jerzy, pan mnie chyba nie podejrzewa.
Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat. Do kogo należy czarna Alfa Romeo, która blokuje wjazd na mojej fury?
Do kolegi. I do mnie.
Możesz coś dla mnie zrobić, Gogusiu? Przeparkuj wasz samochodzik.
Tego akurat nie mogę dla ciebie zrobić. Ale mogę dla ciebie zrobić coś innego.
Wie pan, no... Ja mogę przyjąć zgłoszenie, tylko że to będzie mała szkodliwość społeczna czynu.
Jak mogłeś dać się sprać jakimś frajerom? Przecież jesteś człowiekiem z miasta.
Wzięli mnie z zaskoczenia, no.
Ma pan jakiś dowód osobisty? No, poproszę.
Jak ty teraz wyglądasz? Wygolili ci głowę?
Świadkowie twierdzą, że nie tylko głowę.
Panie, pyta pana ktoś o coś?
Pan Jarosław Psikutas.
Panie! Widzi pan tam S na końcu? No, to proszę czytać dokładnie. O Jezu.
Faktycznie nie ma S. Czyli Psikutas.
Ała, moja ręka! Proszę mi puścić, no! Ja! Panowie, to jest jakaś pomyłka!
Pomyłka. Moja żona miała na drugie pomyłka.
Z własnego doświadczenia wiem, że nie ma nic gorszego jak banda indywidualistów. Dlatego wyjaśnię wam zasady, które musicie przestrzegać w tym domu. Po pierwsze, primo, przyszliście tu do pracy, a nie na papierocha, pogaduchy i strojenie głupich min. Po drugie, primo, w tych kartonach są fajerwerki warte 30 tysięcy dolarów USA. A w tym domu fajerwerki odpalam tylko ja! A po trzecie, primo, ultimo, nikt nie otwiera tych drzwi.
Dlaczego?
Bo tam jest zamknięty Rambo.
A kto to jest Rambo?
Nie twoja sprawa, Bambo. Czy to jest kurwa jasne, żołnierz? Wróć. Czy to jest jasne? No. To dupeczki, jazda roznosić drinki. Z wami, koty, będę się kontaktował drogą radiową. Czy to jasne?
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato?
No odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato.
Bo nie odmienisz.
Ta, nie odmienię.
No to odmień. No, I.
I.
M.
M.
I M.
No wiem, I am.
You are.
You are... No sam powiem.
Ale nie mówisz.
Bo ty
Co ja? Co ja?
mnie stresujesz.
Ja cię stresuję, kurwa. Uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Ta, krew od razu.
I bo czego to jest odmiana?
No jak czego?
No jakiego słowa?
No słowa normalnie.
Posiłkowego.
No.
Jakiego?
Posiłkowego.
Jakiego posiłkowego? Tu?
M?
To be, kurwa, or not to be. O tym też nie słyszałeś.
No to za bezpieczny weekend, Wadziu.
Za bezpieczny.
To co, Wadziu? Jedziemy?
Jerzyk, to my mamy pilnować porządku w tym kraju. Nie będziemy jeździć po pijanemu.
No to jak wrócimy?
Spokojnie.
O w mordę. Gliny.
Schowaj faję.
Dzień dobry, panie kierowco. Musi nam pan pomóc.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Umiesz się żegnać, dziewczynko?
Tak. Do widzenia.
Dobra, dogadajmy się. 200 złotych i jako premia ten bezcenny argentyński kaktus.
A na chuj mnie ten kaktus?
Rozwalił pan komuś bryczkę.
Nauczy się parkować w garażu. <laughs> A ty, koleżko... Ciu, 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 ciu! Kurwa, to hamuj.
A teraz wisisz mi 5 razy tyle. Kumasz?
W kieszeni mam jeszcze 100 złotych. Ej, człowieku, puść go. Nie, nie, tylko mnie nie puszczaj!
Czesiek, może weźmiemy trochę sztuki, ten ludzik jest chyba ze złota.
Nie, to jest bezcenny eksponat. Afrykański czarodziej, nawet go nie dotykajcie.
Dziewczęta, opuszczamy lokal.
Podobno już drugiego dnia pobytu killer zamordował współwięźnia.
Udusił współwięźnia na stołówce solniczką. Znaczy nakrętką, sitkiem.
To znaczy sitkiem czy solniczką?
Denkiem. Znaczy, no nakrętką z dziurkami.
Gdzie go przenoszą?
No w miejsce odosobnienia.
To znaczy gdzie?
No nie mogę powiedzieć.
Nie może pan, czy pan nie wie?
Wiem, ale nie powiem.
Zabiję cię, ty telewizyjny kurwiszonie, już nie żyjesz.
A czy mógłby pan pokazać naszym telewidzom fotografię?
Dlaczego?
Co? Może nie jestem u siebie?
Gdzieś była La Firyndo.
Nie przedstawisz mnie swojemu gościowi?
Z przyjemnością. To jest moja żona La Firynda, a to jest mój najlepszy przyjaciel. Ale nie martw się, przyjacielu, ona już idzie.
Może panu zrobić kanapki albo smażyć jajka?
Cycki se usmacz. Ty wiesz, co to jest? Ty wiesz, co to jest? To jest killer. On se może jeść chateau, może se jeść ostrygę, może se jeść co chce, a nie twoje rozpaćkane kanapki.
Czego słuchasz, bracie?
A? Udało mi się ściągnąć z Watykanu, prosto z netu. Wspaniałą homilię na JP2.
Chyba na MP3.
Na MP3, przepraszam. Przepraszam. Witajcie, bracia. Witaj, ojcze.
O! Nowe buty, ojcze. Zamszowe.
Nie, za swoje. Gazu, killer! Spierdalaj!
Jaki spierdalaj? Sam spierdalaj z tym bufetem, bo mi tapicerkę zapaćkasz. O, komisarz Ryba.
Stój, masz strzelam! Co jest, kurwa, z tą świnią?
Nic nie słyszę, bo jakiś debil się drze przez megafon.
Chwileczkę. A dlaczego ta świnia ma kły?
Bo to jest guziec. Taka świnia z Afryki.
3 dni niekarmione, szefie, tak jak pan kazał.
Żadnego nie widać.
Może się gdzieś przyczaiły. Hej! Kici, kici, taś, taś!
Do lwa, kurwa, do lwa.
Tak, a kto cię rozwiązał?
Sama. Sama się związałam i sama się rozwiązałam.
Sama, to patrz, co ci pokażę. A wyłaź ty skurwelu!
<laughs> No widzisz, nie ma nikogo.
A to wyłaź ty skurwelu!
Tylko powiem tylko, niech mi pan nie robi krzywdy.
Zamieniam się w słuch.
Ale ja nic nie wiem.
Nie to chciałem usłyszeć.
Ja naprawdę nie wziąłem żadnej walizki.
Idź otwórz. Tylko bez numeru, bo dostaniesz kulkę.
Jest tu jakiś cwaniak? Nie, nie ma tu żadnego cwaniaka. To daj piątaka.
Ja jestem cwaniak i wypierdalaj stąd, ale już.
Siwy, tu jest jakiś cwaniak.
Pan daje piątaka, cwaniak 30.
Nie zrozumieliśmy się.
Jak tak, to przepraszamy.
A na drugi raz grzeczniej proszę, bo dostaniesz ptyczka w nos. Idziemy, siwy.
Panie władzo, ma pan rację. Niestety zdarzyło mi się przekroczyć prędkość. Zdaję sobie sprawę z tego, że było to bardzo nieodpowiedzialne, że naraziłem innych uczestników ruchu na niebezpieczeństwo. Ale jechałem szybko, gdyż lubię zapierdalać.
Bo musisz zapracować na swój ZUS. Znajdziesz go, złapiesz i przyprowadzisz do mnie. Ale masz czas tylko do jutra do 10. No bo o 11 musimy już być na cargo.
Właśnie w tej sprawie mam pomysł, Stefan.
A coś ty mnie tu nawpuszczał, wąski? Won mnie na ląd leszcze.
To nie są leszcze, Stefan.
A kto?
Jesteśmy młode wilki. Nowy narybek. Najlepsi w mieście.
A co oni umią, te ci młodzi wilcy?
Praktycznie wszystko.
Radosław jestem. Umiem wymusić okup, ściągnąć haracz, jebnąć ze łba.
Mirosław. Gwałty na zlecenie, bez zlecenia zresztą też. Amfetamina. Produkcja, dystrybucja, masturbacja.
Zbigniew. Brawurowa jazda samochodem Cinquecento.
Idźcie się osuszyć, a jak się osuszycie, odszukajcie mi killera, żywego albo martwego. A ty, gwałcicielu, żebyśmy się nie rozpędzał w pobliżu mojej żony.
Ale panowie, do kogo?
W czym wam mogę pomóc, chłopaki?
Spuszczyłem sobie w pierdolu.
A, to dobre jest. Człowieku, złamałeś mi nos.
Dziki nas przysyła. Podobno narzeczona cię rzuciła.
Nakryła mnie z inną dupeczką, ale wybaczy mi.
Wszystko w porządku.
Pan ładny się zepsuł.
Przynieś mi waty czy coś. Powiedz Dzikiemu, że zbieram dla niego kasę.
Dziki to nie jest Albańczyk, żebyś coś dla niego zbierał. Przyniesiesz pieniądze w zębach i grzecznie przeprosisz, że musiał czekać. Masz na to miesiąc.
Miesiąc?
Słuchaj, Dziki chce ci dać jeszcze jedną szansę. Hajtniesz się z jej siostrą.
Co? Z Dominiką? Chyba was pogięło. Nie mogę się ożenić z takim bazylem.
Nie masz wyboru, Brelan.
W High Life'ie umieścili mnie na liście 5 najlepszych partii w Warszawie. Wiesz, co to oznacza?
Że golisz nogi?
No, bardzo śmieszne. Jak mnie kumple z nią zobaczą, albo ktoś zrobi nam zdjęcie.
A jak zobaczą twoje z boków 997? Na jakim świecie ty żyjesz? To jest konkurs piękności, tu chodzi o twój tyłek. I jeszcze jedno. Żeby przyszła narzeczona cię z kimś nie nakryła, masz szlaban na wszystkie dupy do odwołania.
Jaki szlaban? Ja mam aktualnie 4 narzeczone.
Żadnych panienek. Rozumiemy się? To dla twojego dobra. Szczęka, idziemy.
Do widzenia.
A ty kurwa kim jesteś?
Ja jestem reżyserem kina akcji.
Aha.
Może być Tampax?
Ała! A, boli!
Ma boleć. 4 narzeczone. A ja którą jestem? Trzecią, czwartą?
Tamte 4 nic dla mnie nie znaczą.
Kurna! Przecież to są miglancy Lepskiego.
Cholera! To nie są wieśniacy od siary? Tak jest, szefie. To na co czekacie?
Przepraszam bardzo, a co tu się dzieje?
Film kręcą.
To dlaczego ja nie gram?
Spierdolaj, ale już!
To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.